Witam, pozdrawiam serdecznie. Zalewamy sobie rację żywnościową Wojska Polskiego. Nie do końca, tak żeby nam zaskoczył cały ten ogrzewacz, podgrzewacz chemiczny. Wkładamy. W zestawie jest czaj, czyli herbata po rusku, batonik, pancer wafle typu S U jeden, kofik, guma do żucia, tutaj taśma, jakby kogoś przycięło. Pancer wafle nie radzę, chyba że ktoś chce sobie wybić swoje piękne ząbki. Są dosyć twarde, chociaż mój kompan mówił, że zwiększały. No i mamy też gulasz angielski. Gulasz angielski. Co jak widać, mój podgrzewacz, co się z niego wylewa, już za dużo wody wlałem, już zaczyna reagować. Dżem jagodowy. Zakręcam wodę na wszelki wypadek, żeby nie zgubić nakrętki. Odciążę trochę plecak. No, kawa już wypita. Taki, taki tu noszę kawę, tu, no, tu noszę cukier, tu noszę kawę. Zachadita pazalszta. Dżem jagodowy, no zjem na końcu. Na początku wezmę się może za batonika, albo poczekam na danie główne. Niech się podgrzeje. Tu widzę, że już się grzeje. Słomka w zestawie. Także odłożę sobie na bok. Łyżka. Proszę bardzo, proszę Państwa. Etykieta bigos z kiełbasą. Pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, leśnym towarzyszom Daszbur.